Power Glove to jeden z najbardziej rozpoznawalnych gadżetów w historii gier wideo. Rękawica do gier, która została stworzona przez firmę Mattel, nomen omen producentów lalek Barbie, jako oficjalne akcesorium do konsoli NES. Rękawica pozwalała nam sterować grą czy postacią w grze za pomocą ręki. Szumne zapowiedzi, futurystyczna wizja gamingu z 89 roku mocno wyprzedzała swoje czasy. Niestety realia sprowadziły wszystkich na ziemię. Okazało się, że ten wyjęty rodem z filmów sci-fi gadżet nie spełniał w 100% swojej roli i raczej był mierny. Ale do dzisiaj pozostaje największym artefaktem w historii gier wideo i każdy prawdziwy kolekcjoner chce mieć tę rękawicę w swojej kolekcji. A czy wy słyszeliście o równie futurystycznych i dziwnych gadżetach, które się sprawdziły, bądź nie? Ja jestem Geek. Jeżeli chcecie więcej takich ciekawostek, zapraszam Was do obserwowania tego kanału.